Witam serdecznie z tej strony Papaja siedem, a to jest kolejny odcinek serii Wolf Game. Dzisiaj będzie zdobywanie tronu, ponieważ yy, o dziwo wygraliśmy. Nie chcę, yy, nie chciałem nagrywać yy, trochę odcinków przed, ponieważ przez od początku, kiedy się pojawili u Wodino, są problemy z serwerami. Niestety nie chcę tego y, komentować. Najważniejsze, żeby się dobrze bawić. Mm. I oczywiście to wygląda sytuacja tak, że przejęliśmy dwie smocze ametyst. Boże, co to za nazwa? Sam miałem problem z tym wymówić. Za minutę jest tron, a po tronie jest yy, smok. Yy, dokładnie tutaj będzie walka z płomiennym smokiem. Przez całe dino nie byłem tu ani razu. Zapomniałem o tym w ogóle. A fajne są teraz nagrody. Zwiększyli pazły bestii, zdobywanie. Ja zajmowałem zazwyczaj w okolicach dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, czyli dobywałem trzydzieści sześć, jak ktoś oglądał, to wie. Teraz to sześćdziesiąt, czyli dwa razy więcej prawie. No i co mogę powiedzieć? Zobaczymy. Na razie jest dwadzieścia sekund do tronu. Kurczę. Przyjąłem, miał. Boże, nie mogę tego. Po tronie zaatakujemy bestię i oczywiście dowiem się na temat więcej. Pokażę, co było, co jest i oczywiście wszystko do ataku. Oczywiście teraz będą lagi, to będzie trwało pięćset lat, bo na komputerze niestety jest strasznie opóźnienie, strasznie yy, zacina. Ze względu na to, że to jest emulator, a nie typowo gra na komputer. Na telefonie byłoby to o wiele lepiej, ale wiadomo, na telefonie nie nagrywałbym albo dźwięku, albo mikrofonu. A tu mogę oby dwie rzeczy naraz zrobić. Podczas zdobywania tronu odsunę się, żeby nie zacinało mi zbytnio.
Zostały ostatnie cztery dni i dziewięć godzin e, sezonu Turbo. Zmienili nazwę na, na szybki sezon na sezon Turbo. Oczywiście z wydarzeń trzeba wydać areolity. Nie wydam wszystkich, ale zdobędę przynajmniej może pazur bestii. Oczywiście zabijcie wrogów. Zrobiłem to praktycznie na początku, kiedy było Dino. Przed Legionem, przepraszam. Więc to już zrobiłem dawno. Starożytna krew. Nie wiem, czy nawet się da wszystko zdobyć stąd. Nie liczę, a czy w sumie się da, bo trzeba kupować te za prawdziwe pieniądze, żeby móc krew zdobyć. Oczywiście klejnoty już te pięćdziesiąt tysięcy już zrobione. Wielka sława, prestiż indywidualny osiąga trzydzieści tysięcy zrobione. Nie liczę tego, bo to wiadomo, że jak się zdobędzie trzydzieści tysięcy, to wiadomo, że się wszystko zdobędzie. To będę musiał najprawdopodobniej zrobić. Wspaniały kieł zużyć. Oczywiście promienie światła cudowne zrobiłem tylko dla raka, bo raka zużyć właśnie pod inne gwiezdne duchy. No i oczywiście bezpieczeństwo siedziby, ukończone zadania. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja, żebym mógł się wyrobić. Jest połowa, to jeszcze mogę coś tutaj powiedzieć. Talenty. Oczywiście ja poszedłem pod proroka. Nie, nie jestem do końca pewny, czy o tym mówiłem. Chyba nie. E, najprawdopodobniej. E, no i oczywiście zmienili totalnie te klasy. Teraz trzeba wejść tutaj. Nie wiem, czy się da jakoś inaczej. I są tutaj oczywiście do zużycia umiejętności proroka. Oczywiście ja mam sześćset dziewięćdziesiąt, bo ja praktycznie tego nie zużywam, bo dla mnie to jest słabe. W sumie jedyne co zużyć to na przykład szybkie zebranie albo natychmiastowe. To jest mega spoko do podkryształy na przykład. To jest fajne. No, z talentów tyle, bo talenty to moim zdaniem na ten sezon jest szybki, więc nie ma co. Prestiż. A, e, Prestiż oczywiście zajmuje sto piąte miejsce ogólnie w rankingu zbiorczym. E, w Legionie zajmuje trzydzieste trzecie miejsce. E, I oczywiście pamiętajmy, że liczy się e, miejsce w Legionie, a nie miejsce w rankingu zbiorczym. Tak zauważyłem po ostatnim sezonie, może się znowu zmieniło. Po ostatnim sezonie byłem tam dziewięćdziesiąty trzeci, a w ogólnym byłem tam sto któryś, a zdobyłem za dziewięćdziesiąte trzecie, czyli właśnie za Legion. No i oczywiście Legion, który zdobędzie pierwsze miejsce, czyli numer jeden, otrzyma mniej więcej takie nagrody, zależy, które miejsce zdobędzie. Ja bym chciał zdobyć dwudzieste, osiemdziesiąt. Jeżeli się nie uda, to i tak fajnie, że zdobędę aż trzy gwiezdne duchy. Bo tak naprawdę można zdobyć gwiezdne duchy albo rdzenie.
Oczywiście drugi Legion, drugie miejsce jest podobnie, chociaż tak naprawdę dwieście zajmuje tutaj drugie miejsce, a tutaj pierwszy zajmuje dwie, y, pierwsze miejsce dostaje dwieście, czyli no wiadomo, że jest troszkę słabiej. Trzeci natomiast sto czterdzieści, a pierwszy dostawał sto trzydzieści jako trzecie. No i oczywiście teraz dostaje sto, a pierwszy dostaje osiemdziesiąt za dwudzieste miejsce. Yy, przepraszam, za top dziesięć. No i oczywiście jest tak. Chyba tyle. Czy jeszcze? Jeszcze kopią? Dobra, to będzie na tyle. Niech wykopią Gwiezdnego Ducha. Yy, Boże, nie Gwiezdnego Ducha, tylko Tron. Nie mogę wrócić, nie mogę kliknąć. O. I oczywiście teraz szybko, jeżeli oczywiście zdążymy, zobaczymy. To od razu szybko się tutaj teleportuję. sto wilków. Ze względu, żeby każdy mógł zdobyć. Szybko, szybko, szybko. Dobra, tutaj się oczywiście teleportuję. I oczywiście teraz wyślę sto wilków. Moja paczka nie jest szczególnie silna. Ze względu na to, że no... No nie jest silna, no nie, nie oszukujmy się. Lew, Furia i Hannibal to są dobre wataha. Pod wytrzymałość. Przed chwilą walczyłem w, w pojedynku jeden na jeden. Za każdym razem, powiedzmy, wygrywałem. Byłem silniejszy jako wytrzymałość, ale niestety miałem gorsze zabójstwa. Przez co właśnie to pokazuje, że Lew, Hannibal, Furia nie są stworzone do pojedynków. I oczywiście nie każdy to wie. Najlepszy jest Ash, Bege i Korio, który oczywiście teraz Ash dostał, można powiedzieć, buffa, jak się go przebudzi, bo dostaje wtedy jeszcze lepsze przebudzenie. Teraz przebudzenie dostał oczywiście jeszcze lepsze. Oczywiście nie mam praktycznie na żadnym y, przebudzenia, bo to trzeba wydawać na to pieniądze. Mm, ja na razie trzymam tak jak trzymam. Oczywiście pamiętajmy, że ja mam tutaj y, ryby nie dlatego, że y, chc-, y, że mi się chce, że chcę je mieć, tylko dlatego, żeby mieć jakikolwiek tam na innych bohaterach cokolwiek. Oczywiście ja to zresetuję, jeżeli będę miał lepsze rzeczy. Na razie tak chcę sobie oczywiście yy, ulepszyć. Oczywiście wszyscy chyba tu przyszli, tak? Wszyscy tu przyszli. Następnie tutaj z prestiżu kamień milowy. Oczywiście zrobiłem właśnie te pojedynki, dlatego zdobyłem trzy tysiące. I teraz, jeżeli uda nam się przetrzymać tron przez ten jeden dzień, osiem godzin pięćdziesiąt dwie minuty, zdobędziemy też także takie nagrody. Oczywiście w poprzednich to było następująco, bo tak naprawdę, jak wiecie, pokazywałem już, nie ma tego szczególnie dużo. Jeszcze zostały dosłownie dwa inne kamień milowy, inne etapy. Także to to wygląda. Przywróć do życia oczywiście straciłem jedenaście tysięcy wilków dwieście, a przywróciłem do życia mm, dokładnie tyle. To, to, czy to jest dużo? To jest oczywiście fajnie, że teraz zrobili dziewięćdziesiąt pięć procent, wcześniej to było o wiele mniej, nie pamiętam już ile. Trzeba było dokupić znaki. Oczywiście z osiągnięć yy, posiadamy takie, jeżeli uda się oczywiście przetrzymać przez cztery dni, osiem godzin, pięćdziesiąt jeden minut, to dostaniemy też takie nagrody. Szkoda, że nie zdobywa, zdobędziemy czterech drzew żywiołów, mamy tylko trzy. Chyba że się uda, zobaczymy. To wątpię. Yy, oczywiście inne świątynie Legionów, zobaczymy, czy ktoś się zgodzi na, tak jak w poprzednich sezonach, na zdobycie, że każdy zdobywa sobie świątynię Legionu. Yy, no i fajnie by było dostać takie nagrody, bo za-, zawsze to coś. No i oczywiście z Legionu, nawet nie wiem, co tu pokazać. Behemoth. Tak wygląda Behemoth, piękny smoczek, level siódmy. N-, tutaj nie ma co pokazywać, bo tutaj nie ma nic. No i tyle. Stąd oczywiście jest to tyle. W prestiże, tak jak pokazywałem, było tak samo, z wydarzeń tak samo pokazywałem. Oczywiście wróciły znowu modlitwy Gwiezdnego Życzenia, które są oczywiście tylko takie zwykłe, podstawowe, plus Skorpion i Lew, tak naprawdę, i Strzelec, bo to nie są takie ale podstawowe, w sumie Pana chyba też, nie, Pana jest, Lew w sumie teraz też jest podstawowy, więc tak naprawdę Skorpion i chyba Strzelec, z tego co jestem pewny, nie jestem w stu procentach pewny, ale tak myślę. Czekam na Perseusza albo na jakieś lepsze. Jak się nie, no to zużyję na to i będę miał na inne Do zużycia. Oczywiście jest Liga Wojny Zimowej. Ja y, wygrałem, w sensie wygrałem, mam czternaście tysięcy monet. Oczywiście zakładałem nie na swój so, y, sojusz, swój serwer, bo to było logiczne, że wygrają, ale niestety to była y, kumulacja, w sensie jeden do jednego szansa, więc to było słabe, stawka. Zdałem tam, gdzie było oczywiście trzy zero i, i pewna wygrana, żeby zdobywać mnożnik trzy zero i dostawać jak najwięcej monet. Dzięki temu będę mógł sobie kupić za niedługo właśnie te wszystkie rzeczy. Dlaczego teraz nie kupuję? Ponieważ właśnie zbieram jak najwięcej tych monet, żeby móc kupić to wszystko już jak wygramy albo jak przegramy, zależy. Jak, jak odejdziemy, to tylko po prostu jak się skończy liga, jak skończy się finał i to wtedy zacznę kupować. Na ten moment nie ma sensu wydawać monet. Polecam to każdemu. To następnie oczywiście, bo nie wiem, czy jest, jest jakieś wydarzenie. Oczywiście starcie trzech klanów to jest nudy. <laughs> To nie są sta- najlepsze starcie trzech króli, nie klanów, tylko króli. To jest nudne. Wojna zimowa. Musztra Konana. Oczywiście zrobiłem pierwszy raz sam siódmy poziom z statami osiemset wilków T sześć, ale wygrałem, więc jestem z siebie dumny. Jest nowy pojedynek sojuszy. Oczywiście, właśnie teraz sobie przypomniałem, ten pojedynek sojuszy będziemy walczyć z se- sezonem dziesiątym. Nie wiem, dlaczego u nas w sezonie ludzie mówią, że to jest sezon dziewiąty, jak to jest kolejny sezon, tak? To jest sezon dziesiąty. My jesteśmy siódmym, różnica była trzech sezonów zawsze, a nie dwóch. Nie wiem, o co chodzi. Więc to jest sezon dziesiąty. I oczywiście sytuacja wygląda następująco. O dziwo wygrywamy. Quad. O, M V P Mayday. Wow. Status. Nawet nie wiem, o co z tym chodzi. Tu jest coś. Jakieś pole bitwy. Nie wiem, o co chodzi. Jestem po prostu ciekaw, jak to będzie wyglądać. Yy, ponieważ, jak możecie zauważyć, nie wiem, w sumie ci pokazywałem. Yy, pokażę jeszcze raz. Oczywiście mamy, yy, będziemy mieli łączenie z sezonem dziesiątym.
Yy, więc niestety to jest smutne. Dlaczego smutne? Moim zdaniem oni nie powinni nas łączyć z sezonem dziesiątym. Yy, oni po prostu powinni nas osobno dać do mniej więcej podobnych sojuszy, z którymi my mamy do czynienia. Ponieważ różnica jest trzydziestomiliardowa, trzydzieści miliardów różnicy z najlepszym serwerem sezonu dziesiątego. W sensie pod względem potęgi, nie mówię jako ogólnie, patrząc na to, że wygrywają wszystko, no to mogę stwierdzić, że to jest na-, najlepszy serwer, tak? Wygrywają wszystko. My wygra-, wygraliśmy tylko cztery razy, oni aż sześć. Przepraszam, pięć. pięć razy, a my tylko trzy. trzy albo cztery, już nie pamiętam. Tak, trzy razy. Teraz będzie czwarty. Boże. Nie, nieważne. Ja jednak czasem. Oczywiście to jest wszędzie, nawet w wojnie sojuszy walczymy z sezonem właśnie dziesiątym. Dziesiątym. Yy, więc tak naprawdę nie wiem, jak to będzie wyglądało sytuacja. To jest tak niezbalansowana gra. Twórcy nie potrafią ogarnąć, moim zdaniem, czegokolwiek. Jak dla mnie to jest tak głupie, co oni robią. Więc tak naprawdę tu będzie dopiero dziwnie, ciekawie. Jak zwał, tak zwał. Oczywiście mm, teraz odbierzemy sobie też nagrody. Bo tutaj widzę, że nie wiem czy... O, jest. Dosyć wysoko, kurde, ten smok. Albo mi się wydaje. Jak widzicie, za-, jest atakowany. Zobaczymy, bo ja sto mam, tak? Tak, sto. Zająłem dwudzieste piąte miejsce. No tak jak mówiłem, za-, za-, ja zazwyczaj zajmowałem właśnie dwadzieścia pięć, trzydzieści, jakoś tak. Tak mniej więcej. I tak, kurde, byłem lepszy od, no. Tutaj widzę większość osób. To jest śmieszne. No i właśnie dzięki temu odbiorę sobie teraz te nagrody. Tak jak mówię, głupio, że nie mm, robiłem tego wcześniej. Zdobyłem sporo nagród. tysiąc osiemset starożytnej krwi, areolitów sporo, skrzynia pretendenta. No nie wiem, co, skąd ja to mam w ogóle. A, z Parady Wilków, okej. Tajemniczy zwój. Oczywiście w systemie z Konana, który udało mi się sam zdobyć. Oczywiście z-, zgłosić. <laughs> Właśnie też nagrody spore. trzy tysiące areolitów. No, powiem tak. Fajne nagrody, ale szkoda, naprawdę dla mnie szkoda, że niestety serwer siedemdziesiąt nie jest w stanie zdobyć, ponieważ, no niestety, ale y, tutaj zdobyliśmy y, właśnie obie przełęcze. Tutaj, także tutaj, więc tak naprawdę, no, wygląda to naprawdę smutno, wiem, niestety, ale jeden serwer mój, a serwer siedemdziesiąt niestety dalej się kłócą. Ja nie wiem, dlaczego tak jest. Moim zdaniem to powinno być rozwiązane pokojowo, ale jak ktoś lubi się kłócić, to, no, to niech się kłóci. Ja do nikogo nie mam żadnych pretensji, ani do siedemdziesiąt. Znaczy w sumie to pretensji, że problemów nie mam z siedemdziesiąt ani z trzy trzy, ale smutno mi jest z powodu tej kłótni. Naprawdę z niektórymi ludźmi z siedemdziesiąt na przykład, na przykład rozmawiam, nawet pojedynkuję się, bo są naprawdę świetni, ale niestety dowództwo sobie z tym nie radzi. Z obu stron. Nie mówię, że jest to coś złego czy coś, tylko po prostu no jest to bardzo trudne. Dlatego ja nie chcę się mieszać w te problemy serwera. To jest oczywiście jeszcze do powiedzenia. Czy tutaj mam coś do zdobycia? Chyba nie. Tutaj oczywiście wszystkie wydarzenia. Oczywiście to już chyba pokazywałem. Niespodziewana wymiana. No to to jest oczywiście wiadomo jak jest. Można, można sobie wymienić w super piękne nagrody. Chciałbym. Niestety nie mam diamentów. Nie wiem dlaczego. <laughs> Kluczy. O, mój ranking jest pierwszy. Wow, niesamowite to jest. O, o, dalej był pierwszy. A tak to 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 byłoby na tyle. Alchemia, chata alchemiczna Merlina jest świetna. Chcę zdobyć właśnie te rzeczy. To jest coś pięknego. Logowanie osiem dni. Poszukiwać skarbów.
i wojna sojuszy. Także z wydarzeń to by było chyba na tyle. Zostało ostatnie cztery dni, osiem godzin do zakończenia sezonu Turbo. Ja się z wami żegnam. Widzimy się najprawdopodobniej właśnie na zakończeniu sezonu. Zobaczymy wszystko, jak to wyglądało, yy, jakie, kto co zdobył, jak wygląda mapa, jak wygląda tabela prestiżu. Tak jak co teraz każdy sezon postaram się to pokazywać. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się. Cześć!